Cześć wszystkim, z tej strony Zuza, jesteście na kanale Pożeraczka Książek i dzisiaj przychodzę do Was z zaległym podsumowaniem października. I oczywiście jak jakaś książka nie będzie pokazana w formie fizycznej, to wkleję jej okładkę, bo przesłuchałam 3 audiobooki w październiku i 3 książki przeczytałam, które były wypożyczone z biblioteki, ale po kolei. Pierwszą książką, którą przeczytałam w październiku, jest autobiografia Toma Feltona, czyli Po drugiej stronie różdżki, pełna magii i chaosu życie czarodzieja. I oczywiście jak autobiografia, no to Tom Felton jest jej autorem. Ja z racji tego, że jestem fanką Harry'ego Pottera, uwielbiam Toma Feltona, uwielbiam postać Dracona, mimo że jest on nielubianą za bardzo postacią, ale jakby ja przejrzałam Draco, ja też uwielbiam czytać fanfiki z Draco w roli głównej. Nad jednym w ogóle mam plany, żeby zrobić o nim filmik. Jest w trakcie robienia nawet. Także ja tej autobiografii dostałam 5 gwiazdek i bardzo dużo dowiadujemy się tak naprawdę o Tomie Feltonie z perspektywy osoby, która była w wielkim hicie, ale tak naprawdę nie miała za dużo czasu antenowego na tym hicie, bo w momencie, kiedy Harry, Ron, Hermiona, czyli Daniel, Emma i Rupert byli praktycznie przez, wiecie, jak film trwał 2 godziny, to oni byli praktycznie przez 1,5 godziny na ekranie. No to jeżeli chodzi o sceny z Tomem Feltonem, no to na 7, 8 części moglibyśmy powiedzieć, że łącznie tam pojawiał się może, nie wiem, przez godzinę, czy tam dwie, on to też tak w ogóle gdzieś tam podsumował. Także dużo dowiadujemy się o jego rodzinie, dowiadujemy się w ogóle, że jego mama jeździła z nim na różne tamtego właśnie castingi, pilnowała go na planie, jak był jeszcze młodociany, nieletni. Musieli mieć opiekunów, jakie były relacje z jego rodzeństwem, bo miał 2 starszych braci, jak sobie radził potem z tą sławą i że potem jeszcze grał w jakichś tam serialach, filmach i w ogóle co robił przed tym, jak grał w Harrym Potterze, że chodził do normalnej szkoły. Także pokazuje to, jakie jego życie, mimo tego, że był sławny, było też w miarę czego normalne i porównuje to do na przykład, no powiedziałabym, że bardzo dobrze znanej historii, gdzie aktorka Emma Watson, która grała Hermionę Granger, musiała zrezygnować na jakiś czas z ze studiów, bo w każdym momencie, kiedy odpowiadała na pytanie od wykładowców i odpowiadała na to pytanie dobrze, wszyscy się, oczywiście nie wykładowca, tylko studenci, wszyscy się śmiali na sali wykładowej i mówili 10 punktów dla Gryffindoru, czy coś w tym sensie. A Tom nie miał takich przypadłości. On pochodził z takiej części, gdzie w momencie nawet kiedy grał Draco i chodził do publicznej szkoły, takiej zwykłej, uczęszczał normalnie na lekcje, to nikt nie wiedział, że on jest jakimś sławnym gościem. Także jeżeli kogoś interesuje Harry Potter, to polecam sobie zerknąć. Mnie w ogóle urzekła, w pewnym momencie zaczęłam ryczeć, bo no niestety, tak jak w większości jakichś tam młodych, sławnych osób, które w bardzo młodym wieku zaczynają swoją karierę w show biznesie, często się gubi, idzie w jakieś uzależnienia, narkotyki, alkohol, no to niestety Tom też tą drogą niestety zawędrował. Następne trzy książki to właśnie są te książki, których nie mam, bo były wypożyczone z biblioteki i są to szósty, siódmy oraz ósmy tom Miłość to wojna i oczywiście tutaj dam wszystkie okładki po kolei i ja każdemu z tych tomów dałam 3 gwiazdki. Ogólnie o czym jest Miłość to wojna? Mamy Kaguję i Miyukiego. Miyuki jest przewodniczącym szkoły, Kaguya jest jego zastępcą. Jest to bardzo szanowana instytucja, jeżeli chodzi o Japonię. Chodzi tam sama elita najbogatszych osób bądź jakieś geniuszy, tak jak Miyuki, ponieważ on pochodzi z klasy średniej, powiedziałabym na niską, gdzie się nie powodzi, pieniędzy nie ma, ale jest geniuszem, że wiecie, dobrze się uczy, bardzo szybko zapamiętuje, jest pracoholikiem, dlatego się dostał do tego szanowanego liceum. I no nie będę Wam mówić, co było w tych tomach, no bo jakby zdradzę to, co się działo w poprzednich, ale ogólnie to jest Enemies to Lovers i w ogóle School Rivals, czyli od wrogów do kochanków i tacy rywale szkolni, ponieważ Miyuki jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o testy, jakieś tam nauki w szkołach, a Kaguya jest na drugim, zaraz po nim. I każdy ma sobie do siebie jakieś uczucia, ale oczywiście jako że Kaguya jest jakąś taką, <laughs> można by powiedzieć, w randze księżniczki od jakiegoś potentata biznesowego i o relacjach międzyludzkich nie ma kompletnie w ogóle pojęcia, bo została wychowana na zasadzie ludzie są tylko po to, żeby ci usługiwać i mieć z nich korzyści. No trochę się zmieniła pod wpływem Miyukiego, kiedy zaczęła być w samorządzie. I teraz jest już bardziej przyjazna, chociaż dalej ma jakieś takie zapędy dyktatorskie, bym powiedziała.
To nawet Miyuki mają takie przeświadczenie, że kto pierwszy wyzna miłość, ten jest słaby i obydwoje mają takie przeświadczenie, że ta druga osoba się w nich kocha, a oni w ogóle się nie kochają. Także Miyuki twierdzi, że jakby Kaguya przyszła i powiedziała, że chce, żeby on był jej chłopakiem, to on się z łaską zgodzi. No, ale on przecież w ogóle do nic nie czuje i Kaguya ma tak samo, jeżeli chodzi o Miyukiego. Coś tam się rozwija ta historia, ja jestem prawie w połowie, bo jestem już za tym 8. tomem, trochę dalej. I powiem Wam, że no to idzie strasznie powoli, tego jest 28 tomów, jestem na... aktualnie, jak nagrywam to w grudniu, jestem na 14 tomie chyba, albo 15 i jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo powoli, także jak ktoś lubi się torturować takim totalnym, totalnym slow burn i lubi mangę, to polecam, ale ja najpierw chciałam skończyć mangę i dopiero lecieć w anime, ale to chyba z takim slow burn to sobie nie dam rady. Ale ogólnie polecam, jest w porządku, Kaguya mnie potężnie wkurza od początku tej całej serii, przez to jaka jest, ale Miyuki też ma swoje za uszami, także obydwoje są siebie warci. Ostatnia książka, którą tu pokażę w formie fizycznej, jest to pierwsza część opowieści z Narni, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa. Dałam jej 3 gwiazdki i nie będę się tutaj za bardzo nad tą książką rozwodzić, bo ja robię na ten temat osobny film, gdzie czytam całą tą serię. Ale jedyne co powiem, że jak dotychczas przeczytanych mam 4 części, to pierwsza jest u mnie na drugim miejscu, jeżeli chodzi o fabułę. Miałam wrażenie, że te książki będą bardziej, że tak powiem, zachęcające i fajniej napisane, a one są bardzo... Może ta historia byłaby dla mnie w jakiś sposób bardziej interesująca i porywająca, gdyby była napisana w inny sposób, ale jest napisana w taki, że po prostu zasypiam nad tymi książkami. Mam przeczytane 4 i Lew i Czarownica i Starą Szafę przeczytałam najszybciej, bo przeczytałam ją w 2-3 dni, a reszta to po prostu jest... Tak mnie męczy czytanie tych książek, ale uparłam się i skończę tą serię, żeby powiedzieć, że skończyłam i wyrobić sobie zdanie na jej temat. Ale jeżeli miałabym po pierwszej książce powiedzieć, czy polecam, czy nie, to bym powiedziała, że jestem neutralna, bo historia była spoko, ale w ogóle poprowadzenie tej historii było dla mnie nie za bardzo fajne, ponieważ za bardzo autor skupiał się na, powiedziałabym, nudnych fragmentach i je przedłużał, a na przykład opis bitwy o Narnię był zmieszczony na jednej stronie. No, także tak. Poradnik prawdziwej... Oczywiście, jeżeli chodzi o Miłość to wojna, to autorem jest Aka Akasaka, a jeżeli chodzi o Lwa, Czarownicę i Starą Szafę, czyli opowieści z Narni, no to oczywiście autorem jest C.S. Lewis. Pierwszy audiobook w miesiącu październik był to Poradnik prawdziwej damy a morderstwo od Diane Freeman. Ta książka opowiada... Kurwa, książka mi spadła.
Ale jakim cudem, to nie wiem. Naprawdę, nie mam pojęcia bladego, jak to się stało. Stój. Ta książka opowiada o hrabinie Frances Wynne, która z pochodzenia jest Amerykanką, mieszka w Londynie i jest wdową. Dość młodą wdową, bo tam, o ile dobrze pamiętam, ma od 26 do 28 lat ta Frances. Jej mąż Reggie umarł po prostu w nocy. No i mija rok od momentu, kiedy jej mąż zmarł i może już zrzucić żałobę. Cieszy się swoją wolnością i niezależnością, ponieważ ma jeszcze córkę i ona się chyba nazywa Rosie. Wyprowadziły się od brata jej zmarłego męża. Kupiła dom, w tym domu mieszka, cieszy się tą niezależnością, tą wolnością, samodzielnością. I okazuje się, że jej siostra przypływa z Nowego Jorku. I ta siostra ma na imię Lily, ale niestety pech chciał, że do jej drzwi po przyjeździe Lily puka inspektor Delane, który mówi, że panienko Francis, tam milady Francis, nie sądzę, żeby śmierć pani męża, która wydarzyła się rok temu, była śmiercią z przyczyn naturalnych, bo lekarz stwierdził, że był to jakiś atak serca czy zawał, co było logiczne, bo jej mąż miał chyba tam nadciśnienie, nie brał leków, nie uprawiał sportu i innych takich, żeby, wiecie, dbać o swój stan, więc lekarz stwierdził, że atak serca, podbijamy. A Delane stwierdził, że według niego to nie był zawał ani atak serca, przez który mógł umrzeć jej mąż i podejrzewa morderstwo. Na co Frances to po prostu jakby oniemiała i powiedziała, że przecież kto mógłby zabić jej męża? On był po prostu, no, tak głupim człowiekiem, że raczej nikomu nie zalazł za skórę, do interesów nie miał ręki, coś tam, coś tam. No, ale kobieta zaczyna się też w sumie zastanawiać, czy nie jest to prawda. I trochę tak zaczyna wchodzić w drogę temu Delaney'emu i zaczyna robić własne śledztwo. Ale jeszcze noc, w której umarł mąż od Frances, skrywa tajemnicę i powiernik tej tajemnicy okazuje się, że mieszka naprzeciwko, jak nie obok Frances w jej nowym domu. I jest to hrabia George, brat jej najlepszej przyjaciółki. Także jaka to jest tajemnica skrywana między Frances a George'em i czy faktycznie Reggie zmarł na atak serca, dowiecie się czytając, bądź tak jak ja, słuchając książki. Ja ją oceniłam na 3 gwiazdki. Była zabawna, bo to jest taka komedia kryminalna, bym powiedziała. Była zabawna, zagadka była, powiem Wam, bardzo fajnie poprowadzona i nie domyśliłam się, kto mógłby zabić. Bardzo shipuję George'a z Frances i moim zdaniem polecam. Teraz aktualnie słucham drugiej części i już miałam parę takich właśnie zdziwów, ochów i achów. Jestem w połowie, także bawiłam się przednio. Fajnie poprowadzona narracja, fajne postacie. Widać, że ta Frances już jakby nawykła do tych londyńskich salonów i nie jest taka bardzo amerykańska, ponieważ w momencie, kiedy Lily przyjeżdża z asystą ciotki Harriet, to ta ciotka jest taka bardzo właśnie, wiecie, otwarta do ludzi, taka amerykańska, gdzie Brytyjczycy, Anglicy są tacy, wiecie, bardziej pod krawat zapięci, czy tam pod szyję zapięci i tacy, wiecie, powściągliwi. Ale ogólnie polecam, jak ktoś lubi komedie kryminalne w, tam chyba, nie wiem, XVIII? Nie, XIX wieku. Trzy gwiazdeczki, polecam. I coś, o czym tak naprawdę chciałabym rozmawiać, bo nawet nie wiem, co bym miała powiedzieć na temat tej książki, oprócz tego, że była zła i mi się nie podobała. To jest Twój Carter od Whitney G. I jest ona też właśnie na BookBeacie, chociaż w sumie teraz chyba jej nie ma. Ja ją przesłuchałam i jak sobie sprawdzałam, co było przesłuchane w październiku, to nie umiałam jej znaleźć, możliwe, że ją po prostu zdjęli. Ale Twój Carter, Whitney G. I ja tej książce dałam jedną gwiazdkę, bo to... Ja lubię czytać książki, gdzie są elementy erotyków, takich, wiecie, smutów, że są te sceny jakieś erotyczne, ale nie, że te sceny erotyczne są albo co na piątej stronie, albo jest wiecznie poruszony temat seksu, penisów i innych takich typu, a to była książka, gdzie to było robione nagminnie, więc mi się to totalnie nie podobało. Ale już stwierdziłam, że przesłucham do końca, bo ona była nawet krótka, bo ona chyba miała albo 4, albo 6 godzin. Także stwierdziłam, że dobra, dla zabicia czasu niech leci tam w tle i po prostu za każdym razem, jak było coś, co mnie denerwowało, to miałam takie... No, ale ja z zasady kończę książki. Ja nawet jak mi się książka nie podoba, to staram się ją skończyć. No bo jakoś tak źle się czuję, jak odstawię książkę w połowie, bo czasami miałam tak, że książka do połowy mi się nie podobała, a przeczytałam tą drugą i miałam takie, Boże, ta książka jest zarąbista, już teraz rozumiem tą pierwszą połowę, bo przeczytałam tą drugą i mam takie, wiecie, zawsze do ostatniej chwili, że może ta książka się odwróci i będzie fajna. Tutaj tak nie było, jedna gwiazdka nie polecam, chyba że ktoś po prostu lubi takie rzeczy, no to Twój Carter. I ostatnia książka, którą przesłuchałam w audiobooku, jest to Krótko i szczęśliwie, historia późnych miłości od Agaty Romaniuk. Oczywiście też w audio tutaj jest okładka i słuchajcie, ja po prostu Ja tego słuchałam na przerwie w pracy. Tam, wiecie, jak się szło jeść obiad, to tam słuchałam chyba 2 dni z rzędu i akurat mi się udało skończyć, bo wiecie, słuchałam na przerwie w pracy, słuchałam w domu, słuchałam na przykład jak jechałam do pracy i to akurat tak się fajnie skończyło, bo to też nie jest długie, też chyba tak 4 godzinki, bo to jest reportaż. Jak ja na tym ryczałam, słuchajcie, to jest reportaż o miłościach, które zostały zawarte na przykład w bardzo późnym wieku, albo w takich miłościach, które przetrwały i są takie prawdziwe, albo miłości, które zostały zawarte bardzo późno i trwały bardzo krótko, bądź o specyficznej miłości, bo była historia miłości trójki ludzi, gdzie była jedna kobieta i dwóch mężczyzn, a aktualnie niestety ta kobieta już nie żyje. Oni mieli... Ta książka jest chyba z 2020 roku albo 2022. No to na ten moment, kiedy ta książka była publikowana, ta trójka osób miała po jakieś 70-80 lat, także to nie jest, wiecie, nie są jacyś młodzi ludzie, którzy mają jakieś fanaberie albo jakieś wymysły tych czasów, a oni zaczęli jakby żyć w trójkącie, bym mogła powiedzieć, w momencie, kiedy wszyscy byli około 30, więc jak na ten moment mają 70, no to tą 30 mieli w latach 80. Dobrze liczę? A gdzie lata 80., a gdzie 20 lata teraźniejsze, tak? 2023. Były też miłości typu, że gość przez całe życie był kawalerem, na stare lata jeździł do sanatoriów, żeby wyrywać panienki. Oczywiście w swoim wieku, albo troszeczkę młodsze, czytaj do 10 lat, czyli wiecie, 60 plus, a zakochał się w pani w swoim wieku, którą też tam kiedyś właśnie los splątał z nim drogi i potem opiekował się też z nią wnukiem jej i po prostu, no, jak były takie momenty, to oczywiście ja w tej galerii starałam się, nie wiem, ukryć za kanapką, którą jadłam, albo po prostu za jakimś kwiatkiem, który był przy stoliku, no żeby nie było mnie widać, bo no zwykle włosy mam rozpuszczone w pracy i wiecie, jak siedzę przy stoliku, jem i mam słuchawkę w uszu i tego nie widać, a ja ryczę do kanapki, no to trochę dziwnie wygląda, nie? Także jak ktoś lubi miłośne reportaże, bo to jest reportaż, tak jak powiedziałam, i lubi troszeczkę pocierpieć, bo niektóre rzeczy są smutne, to bardzo polecam sobie obejrzeć Krótko i Szczęśliwie, Boże, przeczytać bądź przesłuchać Krótko i Szczęśliwie. No, powiem Wam, że ja się mega wzruszałam i oczywiście tam na niektórych historiach poleciały mi łzy. No, Jakbym miała podsumować, co najlepszego przeczytałam w tym październiku, to bym właśnie powiedziała, że autobiografia Toma Feltona i właśnie Krótko i szczęśliwie było najlepsze. Tyle, jeżeli chodzi o październik. Ja się zaraz zabieram na nagrywanie książek w listopadzie, żeby były filmy na weekend. Także co? Piszcie mi, co Wam się udało przeczytać w listopadzie, czy cokolwiek przeczytaliście w listopadzie, co Wam się podobało, jakby czytając, a co, jeżeli trafiliście na coś najgorszego na świecie w tym październiku, to też napiszcie, co Wam się takiego trafiło. I co? I do następnego odcinka. Miłego dnia bądź nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Miłego czytania, no i miłego życia. Pa!